Czołem Wielkiej Polsce, szczęść Boże. No, rocznica chrztu Polski. W dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, czternastego kwiecień, Mieszko przyjmuje chrzest. Chrzest, a jak to późniejsi kronikarze zanotowali, wraz z ludem. No ale taka jest prawda, że Mieszko to był jednym z ostatnich, który chrzest przyjął, bo myśmy już byli tym ludem, narodem chrześcijańskim wcześniej. Wcześniej, tak? Tak to wygląda. Dlaczego? Ponieważ wszyscy Słowianie wysoko sobie cenili prawdę. Słowianin wolał zginąć niż skłamać. Tak to wyglądała rzeczywistość. A skoro Jezus Chrystus jest drogą, prawdą i życiem, to myśmy Słowianie wszyscy przyjęli Pana Jezusa. I są Słowianie wschodniego obrządku, zachodniego, yy, ale wszyscy Słowianie są chrześcijanami. To trzeba podkreślać. Nas się tak tutaj teraz ogłupia, że ten chrzest, no to, to siłą było narzucone, wcale nie siłą. Tło historyczne jest takie, że Otton trzeci potrzebował takiego sojusznika w walce z Wieletami, a i, i Mieszko z Wieletami wojował. I żeby pokonać Wieletów, czyli tą Marchię Północną, jak to było nazywane, to yy, Mieszko zawarł ślub z córką Bolesława Dobrawą i, i wzmocniono wtedy siłę przeciwko tym Wieletom yy, tu na północy Polski, jeszcze daleko na zachód od yy, Szczecina. Tak wyglądało tło historyczne. Myśmy wraz z przyjęciem chrztu wpisali się do cywilizacji łacińskiej. Przede wszystkim największym osiągnięciem tego chrztu było przyjęcie alfabetu i pisma łacińskiego, czyli był to dostęp do wszystkich dóbr literatury, no, literatury w świecie poprzez właśnie to pismo. Wszystkie teksty właściwie były tłumaczone na łacinę. Myśmy do, uzyskali dostępność do tych, tych wszystkich tekstów. Do kultury greckiej, rzymskiej, nawet i, i, i kultury wschodniej, egipskie. Przypomnę, że Żydzi, którzy utracili ciągłość z Pismem Świętym, to żeby posiadać jakieś teksty hebrajskie, Hebrajskie Pisma Świętego to dopiero w szóstym wieku tłumaczyli, w szóstym, siódmym wieku tłumaczyli z Wulgaty na, na hebrajski. I bzdurą jest, że, że, ten, że yy, <laughs> to jakąś ciągłość mają, bo, bo nie mają. O tym pisał Feliks Koneczny, fantastyczny twórca porównawczej nauki o cywilizacjach. Także tutaj warto czytać i Konecznego, i o chrzcie się co nieco dowiedzieć, bo, bo trzeba wiedzieć i zastanowić się właśnie nad tym pismem jako największym osiągnięciem. Są tacy, co to od razu zaczną krzyczeć, że o tak, była Golica, starym pismem Słowian, no tak, ale dokumentów w tym świato, w, w tym piśmie nie ma. To my możemy teraz gdzieś odczytywać, możemy to robić. Bardzo dobrze, to jest nasza kultura. U mnie w domu na ścianie obok krzyża wisi orzeł Tretera. To sobie sprawdźcie, kto to był Tomasz Treter. To był taki yy, i yy, osoba duchowna oczywiście, która yy, z, zrobiła taki, takiego orła. On yy, żył na przełomie piętnastego szesnastego wieku i był, yy, współpracował z tym słynnym biskupem Hozjuszem. <clears throat> No i on zrobił, zrobił orła, gdzie Mieszko pierwszy to jest czternasty w kolejce ułożony król, król Polski. Także kultura łacińska pozwoliła zachować nawet to, to dziedzictwo słowiańskie, to nasze polskie, tą kulturę słowiańską. Także tyle w temacie. I pamiętajcie, że tylko pod krzyżem, tylko pod tym znakiem Polska jest Polską, a Polak Polakiem. Czołem Wielkiej Polsce. A czternastego, czternastego kwietnia przypada też rocznica powstania obozu narodowo-radykalnego. Także serdecznie koleżeństwo pozdrawiam. Czołem Wielkiej Polsce.